Siema, witajcie. Jest piękna niedziela. Godzina 12. I rozkmina, gdzie się wybrać w taki dzień, bo jest trochę zimno, ale wolne i można by gdzieś pojechać. Wszyscy zdrowi w końcu. I tak sobie myślimy, gdzie by tu pojechać. Tosia, jakieś sugestie, gdzie byśmy mogli pojechać?
Nie wiem.
To może ty nam powiesz, gdzie możemy pojechać?
Nie wiem.
Gdzie jedziemy? Nie wiemy, gdzie jedziemy. No dobra. Jest opcja jazdy na Hel. Ale chcemy wrócić na 17, żeby iść na iluminację. Więc to chyba odpadnie. Trzeba znaleźć coś blisko. No dobra. Udało się nam ustalić, gdzie pojedziemy. Po pierwsze, jedziemy do Bojana, do Alpaków. Kajtek, nie rób takich min. Po drugie, jedziemy do Gdyni, Kolibek, na pokaz iluminacji Alicji z Krainy Czarów. Nie wiem, czy uda nam się coś tam nagrać, ponieważ będzie ciemno, a niestety nie mamy sprzętu, żeby to zrobić.
Co ty masz? Marchewy. Kuryny.
Co ty robisz tutaj?
Kuryn uciekł.
Kuku!
O, Michu.
Ale jeden się da.
Co to jest? Co to jest? Tego się nie je. No, dotarliśmy do Bojana. Jesteśmy w alpakach Bojano. Na początku na wejściu mamy kilka kur. Później papugi, tak jak nasza jest, są faliste. Inne ciekawe do obejrzenia. Nie można wejść, nie można ich sobie na sobie mieć, ale jest tak fajnie. No tak baniek. Tam jest Paweł. Zimno, co?
Nie.
Kozy, osoły.
A fajnie.
Lepiej? Które chce pogadać? Kozieł, siema. Siema, pogadasz? Też nie?
Oj.
Nikt nie chce pogadać.
Ej, wiesz co, to jest błoto?
Czemu oni nie chcą gadać? Ej, wszystkie zebrały się w jednym miejscu.
Ej, wiesz co, błoto?
Cześć, kozieł. Będziesz gadać? Też nie, nie wstydzą się normalnie. Cześć, co tam? Masz co jeść? Wszystko dobrze? Wącha.
<laughs>
Ej, nie lisz mi tego.
Masz kuskę. Ojoj, kusce mu rotę.
No nie wolno.
Ojoj. Wystarczy, bo mi już wystarczy. Ja idę tamtej. Ja lubię tą białą.
To jest malutka.
Proszę. To jest chyba mamusia tej małej.
Cześć. Jakiś atak był. No nie jest to może jakiś największy obiekt w okolicy, jaki tutaj mamy możliwość zwiedzać. <clears throat> Ale na pewno jeden z takich niesamowitych, bo alpaki, no powiedzmy, że są wszędzie, ale nie w takiej ilości. Mamy papugi, 4 rodzaje ich jest.
No szkoda właśnie, tak jak mówiłem, że nie można do nich tam wejść, ich dotknąć i z nimi sobie pobyć. Bo tak jak my mamy papugę, no to dla nas to spoko, moglibyśmy sobie poobcować z nimi z większą ilością. <clears throat> Króliki tutaj natomiast można sobie wejść do zagrody, pogłaskać, coś z nimi porobić, pokarmić. Jest kucyk, jest kilka alpak, które mają obroże takie jakieś, więc może z nimi można wychodzić na dwór. Co tam jeszcze? No mamy tutaj, tak jak widać, jest trochę takich ptaków egzotycznych, powiedzmy. Są kozy, owce i to tyle. Dobra, słuchajcie, udało nam się dotrzeć do Gdyni. Kolibki, jesteśmy. Już mam piękne okularki. Zaraz wchodzimy do Alicji w Krainie Czarów. Zobaczymy, co tu się dzieje. Generalnie są mega ogromne kolejki. Świetne wydanie pieniędzy się tutaj odbywa. Ale okulary robią robotę fajne.
No dobra, my już po wszystkim. Super, warto to zwiedzić. Jest otwarte bodajże do 26 lutego. Więc polecam każdemu Gdynia Kolibki i kupcie sobie bilety wcześniej przez stronę wydarzenia tego, czy tam producenta tych iluminacji, bo kolejki są, jak widzieliście, masakryczne. Troszkę krócej jest, jak wejdziecie dzięki kupnie biletu online. Jest to zobaczyć, fajnie zobaczyć to samemu, bo wiadomo, no, mimo wszystko nagrania to jest zupełnie coś innego. Pamiętajcie, łapeczka w górę, subskrypcja, bardzo potrzebne rzeczy. Kto był, niech komentuje wrażenia. I do zobaczenia na następnym odcinku.